Dzień dobry, witajcie. Minęło już na szczęście ryzyko nocnych przymrozków. Dziś tak zwana zimna Zośka. Więc ja zabieram się dzisiaj za wysadzenie do gruntu ostatnich ciepłolubnych roślin, które zaplanowałam sobie w ogrodzie na ten sezon. Więc zainteresowanych zapraszam do oglądania. Rośliny, które będziemy dzisiaj sadzić, to będą dalie, które razem przyspieszaliśmy na którymś tam z poprzednich moich filmików, więc możecie się do tego cofnąć i zobaczyć sobie, jak to przebiegało. Natomiast druga roślina to będzie nowość w moim ogrodzie, szałwia Amistad. Jeżeli jesteście ciekawi, gdzie to trafi docelowo, to zapraszam do oglądania. No to moi drodzy, zaczynamy od dalii ogrodowych. Filmik o daliach macie już na moim kanale. Filmik jest pod tytułem Dalie wrześniowe czarodziejki. Tam opowiadam Wam, co dalie lubią, gdzie u mnie rosły, jakie kochają stanowisko i pokazuję kwitnące kwiaty. Także możecie się do tego filmiku cofnąć, ponieważ z tych właśnie dalii pochodzą te oto wszystkie nowe sadzonki, które w tym roku razem przyspieszaliśmy. Dzisiaj przy okazji sadzenia dalii powiem Wam o nich zupełnie to samo, co usłyszycie na wszystkich poradnikowych filmikach, a mianowicie to, że dalie to rośliny bardzo żarłoczne. Kochają kompost, kochają dobre nawożenie, kochają żyzną, bogatą, próchniczą glebę, przepuszczalną do tego wszystkiego. Uwielbiają być na stanowisku słonecznym, najlepiej zacisznym. Więc taki mamy teoretyczny przepis na piękną uprawę dalii. No ale moi drodzy, co zrobić, jeśli takich luksusów nie mamy? Gleba jest zupełnie inna niż dalie potrzebują. I co wtedy robić? Czy zrezygnować z uprawy w ogrodzie tych przecudnych roślin, które przepięknie nam zdobią jesień? No nie, trzeba sobie jakoś radzić. Jak ja to robię? U mnie sprawdza się tylko stanowisko słoneczne. Wszystko inne w temacie uprawy dalii no nijak nie pasuje do zalecanych wymagań. Dlatego jakoś sobie muszę radzić, ponieważ lubię te rośliny w ogrodzie i jakoś nie chce mi się z nich rezygnować. Dlatego co ja robię?
Moi drodzy, trzeba trochę pokombinować. Dalie rzeczywiście lubią dobre nawożenie, więc skoro nie mam kompostu, nie kupuję też kompostu w workach. Dlatego też do dołków, w których sadzę dalie, dodaję obornik granulowany. Wykopuję dołek dużo głębszy niż taka dalia w tej chwili potrzebuje. Czyli jeśli ta doniczka ma, dajmy na to piętnaście centymetrów wysokości, no to dołek wykopuję na około dwadzieścia, dwadzieścia kilka centymetrów. Na dno tego dołka wsypuję obornik granulowany, mieszam z ziemią, następnie od razu to wszystko tam podlewam, przysypuję jeszcze warstewką ziemi i dopiero na tę warstewkę ziemi wysadzam sadzonki moich dalii. Dlaczego? Dlatego, że zanim te korzenie tam dotrą do tego całego dołka z tym dobrem, z tym obornikiem, to minie jakiś czas. On tam się nam pięknie rozłoży, przemiesza też z ziemią. No i taka porcja azotu nie uszkodzi nam młodych tam korzeni. Więc zanim one tam dotrą, wszystkie te procesy zajdą i wtedy taka dalia zaczyna pełną parą czerpać z tego całego dobra, które tam napotka po drodze. Więc taki jest mój przepis. Tak jak mówię, wszystko inne tutaj akurat na tej rabacie nie pasuje do uprawy dalii, ponieważ ziemię mam tutaj ciężką, zbitą. Ona się uwielbia zbrylać, kiedy tylko przyświeci słońce i jest taka naprawdę twarda. Także tylko stanowisko słoneczne jest tutaj fajne. Zresztą trzeba sobie jakoś radzić. No dobrze, moi drodzy, żeby było poradnikowo, to jedną taką sadzonkę teraz z Wami posadzę. Reszta już rośnie, zrobiłam to w międzyczasie. Także zaczynamy. Jak widzicie, doniczka sięga dotąd, więc dołek musi być głębszy, tak jak Wam mówiłam. No to co, kopiemy. Na szczęście troszkę nam tutaj przepadało, więc już nie jest tak bardzo twardo jak przed niedzielą, bo już było tak sucho, że co wrażliwsze rośliny, te najmłodsze, musiałam już niestety podlewać, bo zrobiło się już bardzo, bardzo nieciekawie dla nich.
Na szczęście aura troszkę podratowała i włączyło się automatyczne nawadnianie z chmury. I już jest zupełnie, zupełnie fajniej. No dobrze, mam dołek taki, że akurat szpadel mi się tutaj schował, więc będzie to pasowało. Jeszcze troszkę ziemi. Kot, idź, bo mi tu wcale nie pomagasz. No, to teraz do takiego dołka garść granulowanego obornika, albo trochę więcej. Mieszamy, dajemy troszkę ziemi, znowu mieszamy i zalewamy wodą, żeby ten obornik tam nam fajnie napęczniał. No jakiś ty ciekawski, idź. Znowu troszeczkę to zasypujemy. Troszeczkę, nie kto wie jak. I w takim dołku umieszczamy nasze dalie. Zobaczcie, te dalie były trzymane w tunelu. Oczywiście przez ostatnie mniej więcej dwa tygodnie codziennie wychodziły z tego tunelu i hartowały się na powietrzu, na słońcu, na wietrze. I zobaczcie, jakie przepiękne sadzonki. Ja ich ani razu nie miałam w domu. Calutki czas od pędzenia w tunelu one sobie tutaj były i tak jak mówię, hartowałam je. Więc dziś, piętnastego maja, wyglądają cudnie. Czas i pora im do ziemi. Zobaczcie, jaki piękny system korzeniowy. Nic dodać, nic ująć, tylko sadzić. Więc sadzimy. Tak jak widzicie tutaj na filmiku, przy każdej mojej dalii jest już wbity palik. I to Wam polecam, jeśli macie odmiany wysokie. Moje akurat tutaj są daliami, które dorastają do około stu dwudziestu centymetrów, więc taki palik jest jak najbardziej wskazany.
ponieważ później w ciągu sezonu będę sobie te dalie co kawałeczek podwiązywała do takiego palika, żeby zapobiec wyłamywaniu się pędów. Więc przy okazji sadzenia jest to też okazja, żeby przy każdym takim krzaczku umieścić sobie za jednym zamachem palik. I mamy już tą czynność z głowy. No dobrze. Dalia wsadzona. No to jeszcze tylko podlewamy, żeby ziemia nam pięknie oblepiła korzenie. I tyle. Niech sobie teraz dalie pięknie rosną. Czym jeszcze wspomagać nasze dalie? Moje co roku raz w tygodniu albo raz na dwa tygodnie, zależy od moich sił witalnych, dostają odżywkę z rozcieńczonej gnojówki z pokrzyw. I taką właśnie odżywką wspomagam moje dalie oraz wszystkie rośliny, na których mi zależy, które chcę, żeby fajnie rozwijały się w fazie takiego bujnego wzrostu. Taką odżywką z pokrzyw wspomagamy rośliny, dopóki nie zaczną kwitnąć. Więc myślę, że takie podlewanie takim specyfikiem raz na tydzień, raz na dwa tygodnie fajnie nam rośliny odżywi. Więc to Wam polecam. A co jeszcze z tymi daliami? Tutaj, jeśli się przyjrzycie, to zobaczycie też dalie przy płotku. Taki drugi rządek, który był sadzony tak naprawdę jako pierwszy. Ja je tutaj posadziłam na ryzyko, ponieważ zaczęły mi już iść w pędy, kiedy były jeszcze zasypane w wiadrach trocinami. Więc nie było na co czekać, szkoda było zmarnować tych budzących się do życia pędów, więc wsadziłam je tutaj przy płotku. No i co się okazało? Okazało się, że jakimś cudem przetrwały nawet y, nocne przymrozki. Pewnie dlatego, że jest to nieco takie osłonięte miejsce i miały tutaj zaciszniej i cieplej. No tak czy siak, te przymrozki nocne były, a dalie mi tutaj przeżyły, z czego ja bardzo oczywiście się cieszę, ponieważ udało się do tej pory te rośliny już fajnie podhodować. <laughs> Są one co prawda nieco niższe od tych pędzonych w tunelu, ale są. Wyglądają pięknie i na pewno także będą mi tutaj kwitły, co oczywiście postaram się Wam w ciągu sezonu pokazywać. I to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o temat sadzenia dalii. Zapraszam do drugiej części filmiku, w którym opowiem Wam tym razem o drugiej roślinie w moim ogrodzie, o roślinie ciepłolubnej, jaką jest szałwia Amistad. Moi drodzy, o szałwi Amistad pierwszy raz usłyszałam z filmików pani Katarzyny Bellingham. No i cóż, postanowiłam zgłębić ten temat, ponieważ roślina jest bardzo w sumie ciekawą rośliną. Udało mi się zakupić przez aukcje internetowe sześć sztuk szałwi Amistad. One dojechały do mnie gdzieś w okolicach osiemnastego kwietnia w takim małym sześciopaku. Były przycięte tak na około osiem centymetrów. Tutaj się kończyły, więc szybciutko, wiedząc, że nie będę ich wysadzać jeszcze o takim czasie do gruntu, przesadziłam je w takie doniczki P jedenaście. No i zobaczcie, jak ona szybko i pięknie wyrosła. Także idzie jak burza. No i oczywiście bardzo mnie to cieszy. Zobaczymy, co będzie dalej. Szałwia Amistad traktowana jest u nas jako roślina jednoroczna. Oczywiście można próbować ją przezimować właśnie w tunelach, zadołowane w donicach i jeszcze przy dodatkowym okryciu. Można też próbować pobierać jeszcze jesienią zielone, takie pół jeszcze zdrewniałe sadzonki, ukorzeniać i właśnie przetrzymywać. Co tu się dzieje? I przetrzymywać w domu do wiosny. Nie ukrywam, będę próbowała te, te rośliny przezimować na wszelkie możliwe sposoby, żeby w kolejnym roku już mieć trochę chociaż własnych sadzonek, ponieważ ta roślina jest w sumie dość drogą sadzonką, jeśli chcemy ją nabyć. Także ja mam w tym roku sześć sztuk. Zrobię co mogę, żeby były u mnie jak najdłużej. Cóż jeszcze możemy dowiedzieć się o szałwi Amistad?
Szałwia ta ma bujny i taki dość szybki wzrost. Przy dobrym stanowisku, w dobrych warunkach potrafi osiągnąć półtora metra wysokości i prawie tyle samo szerokości, więc wyobraźcie sobie, jaki to musi być kolos, jeśli trafi na odpowiednio fajne dla siebie warunki. Uwielbia stanowiska słoneczne, osłonięte od wiatru, glebę oczywiście żyzną i przepuszczalną. Więc taki mamy znów przepis na uprawę tej fajnej szałwi. Kwitnie jaskrawo fioletowymi, okazałymi kwiatami z takim kolorem, z domieszką jakby odcienia atramentowego, więc brzmi to całkiem ciekawie. No i cóż, moi drodzy, dla takiego zacnego gościa, jakim jest szałwia Amistad, wybrałam, jak to było tylko możliwe, najfajniejsze miejsce w ogrodzie. U mnie trafią na tak zwane rabaty wywijasy i posadzę je co pewien czas jako takie solitery, żeby miały okazję i możliwość wykazania się właśnie tym pięknym, bujnym wzrostem. No i cóż, mam nadzieję, że uda mi się chociaż w części wyhodować takie piękne okazy, jak w ogrodzie pani Kasi Bellingham. Przy okazji docelowych rozmiarów szałwi Amistad postanowiłam każdej z nich dać taki palik, żeby także w miarę jej wzrostu co jakiś tam kawałek jakoś właśnie ją przyczepić, żeby nie uległa złamaniu, zniszczeniu przy jakichś tam na przykład letnich wichurach. Szkoda by było, więc zapobiegawczo każda moja taka sadzoneczka dostanie palik. To co? Nie pozostaje mi nic innego, jak posadzić tę ostatnią już sztukę. I kiedy to zrobię, to pokażę Wam, gdzie te szałwie docelowo wylądowały. No dobrze, moi drodzy, co miałam wysadzić? Wysadziłam. Teraz tylko czekać na dalszy rozwój akcji i spodziewać się różnych przepięknych kwiatów w sezonie. Tutaj zobaczcie, tam gdzie zobaczycie taki wystający z ziemi drut zbrojeniowy, tam są moje szałwie. Trzy po jednej stronie i trzy po drugiej stronie tak zwanych rabat wywijasów.
Jak już możecie zauważyć, pojawiają się nam tutaj czosnki ozdobne. Kolejna radość w ogrodzie. Czekamy z utęsknieniem na te fioletowe kulki, mniejsze, większe, w różnych odmianach, które teraz po tulipanach zaczną królować w naszych ogrodach. Więc jest na co czekać, jest czego wyglądać. Tak jak widzicie, maj jest coraz bardziej bujny, coraz bardziej zielony. Aż miło na to wszystko patrzeć. Chociaż jedyną rzeczą, która mi tutaj spędza sen z oczu, to rozwój także chwastów. Jeszcze teraz po tym deszczu, jak to wszystko ruszy, to ruszy i dobre, i złe. Więc czeka mnie nie lada wyzwanie z całym tym plewieniem rabat. Powiem szczerze, nie bardzo to lubię. No ale co zrobić? Ściółki niestety na wszystko nie wystarcza, więc trzeba zakasać rękawy i brać się wkrótce za odchwaszczanie. No dobrze, moi drodzy, to na tym kończymy. Dalie posadzone, szałwia, Amistad rośnie. Czekamy, co będzie dalej. Za dziś dziękuję, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego filmiku. Cześć!